Dzień dobry. Tradycyjnie spotkanie z metodą Butejki z wskazaniem właśnie na oddech przez nos i przez jedną dziurkę od nosa. I tak jak powiedziałam w poprzednim odcinku, dzisiaj zdradzę Wam właśnie, na czym polega cykliczność oddychania przez jedną i drugą dziurkę w nosie. Otóż słuchajcie, oddychając prawą, dziur- prawą dziurką od nosa, pobudzamy nasz mózg do działania. Kiedy przestawimy się na oddech przez lewą dziurkę od nosa, pobudzamy po przekątnej drugą półkulę mózgu, która odpowiada właśnie za układ przywspółczulny, uspokajanie i kojenie. Czyli przedstawiam Wam kolejną praktykę, która pokazuje korzyści takie dla naszego zdrowia mentalnego, wykorzystując naprzemienne oddychanie raz prawą, raz lewą dziurką. Ta praktyka oczywiście nie tylko temu służy, ona też pozwala nam zwiększyć tolerancję na dwutlenek węgla w naszym organizmie. Oddychając przez nos, wolniej pozbywamy się powietrza z, po wydechu z naszego organizmu. No i jeszcze właśnie zamykając jedną dziurkę, to powietrze, sami poczujecie, jak to wykonacie, że uwalnia się z naszego ciała wolniej i to sprawia, że właśnie rośnie dwutlenek węgla w naszym organizmie, to obniża P H naszej krwi i dzięki temu hemoglobina może uwolnić więcej tlenu do komórek. Czyli korzyści z takiego naprzemiennego oddychania raz lewą, raz prawą dziurką, jak widzicie, są dwojakie. Z jednej strony lepiej dotleniamy swój organizm, z drugiej strony możemy właśnie albo pobudzająco, albo uspokajająco wpłynąć na nasz system nerwowy. Natomiast dzisiaj w tym odcinku chciałabym poświęcić teorię um, biomechanice oddechu, czyli w jaki sposób oddychać prawidłowo przez nos, głęboko. I tutaj chciałabym, abyśmy się zatrzymali na chwilę na, na tym pojęciu głębokie oddychanie. I chcę Was na dziesięć sekund zostawić z takim pytaniem. Co to dla Ciebie oznacza oddychać głęboko? Nawet spróbuj zrobić teraz głęboki wdech. I zobacz, w jaki sposób nawykowo wykonujesz głęboki wdech.
Więc daję Ci chwilę na to, aby się temu przyjrzeć, jak to u Ciebie wygląda. I kochani, powiedzmy dziesięć sekund minęło, przejdę do sedna. Metoda Butejki uczy lekko oddychać, spokojnie, łagodnie, głęboko przez nos. I to głęboko, zapamiętajmy sobie, oznacza oddech przez nos do przepony. Czyli głęboko nie oznacza nabierania w usta nie wiadomo ile powietrza, żeby sobie zmagazynować na dłuższą chwilę. Tutaj chodzi o świadome oddychanie przeponą. I powiem Wam też z doświadczenia z innych dziedzin, którymi się zajmuję, między innymi pracą z ciałem. Aleksander Lowen, twórca bioenergetyki ciała, wygłosił właśnie taką tezę, że osoby, które nie oddychają przeponą, czyli tutaj brzuchem, prawda, tłumią emocje. Może to jest wskazówka dla nas, żeby się temu przyjrzeć, dlaczego nasz oddech nie płynie przeponowo, czyli na przykład zauważamy, że mamy skrócony oddech, wysokożebrowy. No taki wysoki właśnie oddech, płytki oddech, to wynika najczęściej właśnie z tego, że e, no mamy taką tendencję do oddychania przez usta, często hiperwentylujemy. No i właśnie ten wzorzec się na tyle już zapisał w naszym ciele, że po prostu nie pracujemy w ogóle przeponą podczas oddechu. Jak to sprawdzić? No wystarczy po prostu położyć dłonie na wysokości, słuchajcie, brzucha, tuż pod dolnymi żebrami i po prostu sobie obserwujmy, czy odczuwamy pod dłońmi ruch przepony. Należąco uważam, że najłatwiej jest to zauważyć, bo jak leżymy, to wtedy wyraźnie widać pracę brzucha. To nie jest mylenie pojęć oddychanie brzuchem, oddychanie przeponą. Możemy sobie przyjąć te dwa <laughs> pojęcia. Wiemy, o co chodzi. Chodzi o to, żeby faktycznie czuć pracę przepony podczas oddechu. I wspomniałam o Aleksandrze Lowenie, bo uważam, że warto o tym wiedzieć i przyjrzeć się temu, czy mamy na przykład nieprawidłowy wzorzec oddychania i nie oddychamy przeponą, bo to jest na przykład kolejny temat do tego, aby się z uważnością przyjrzeć temu, dlaczego ja mam taki wzorzec, dlaczego ja nie oddycham właśnie głęboko do przepony. No i tutaj na przykład do pomocy naprzeciw temu wychodzi mindfulness. Ja tutaj akurat lubię się przyglądać temu, co tłumione, temu, co wyparte, jeśli chodzi o ten świat emocji, właśnie dzięki praktyce uważności. Natomiast na kursie zdrowego oddychania metodą Butejki po prostu pracujemy tak, aby uruchomić tą przeponę, po to, żeby ona zaczęła po prostu e, brać udział w tym procesie oddychania. Inna ważna rzecz też, którą <laughs> chciałabym się tutaj z Wami podzielić, właśnie ta praca przeponą. Takie fajne kiedyś e, pocieszające <laughs> dla mnie. Taką sentencję znalazłam, też się nią tutaj podzielę i chętnie się nią dzielę zawsze na właśnie zajęciach z pracą z ciałem. Ja lata temu byłam taką zagorzałą fitnesską i ja miałam obsesję na punkcie płaskiego brzucha. W zasadzie promowałam pro-, płaski brzuch poprzez moje treningi. Tak słuchajcie, jak zaczęłam patrzeć na ciało bardziej życzliwie, z łagodnością i tak, żeby właśnie bardziej pracować ku polepszaniu swojego zdrowia, a nie tylko rzeźbie ciała, to trafiłam właśnie na takie piękne powiedzenie, że płaski brzuch świadczy o braku pełni w życiu. I to nie chodzi o ten fizycznie płaski brzuch, kaloryfer, tylko chodzi o to właśnie, że jak ktoś nie pracuje brzuchem podczas oddechu, no to ma taki płaski brzuch, wciągnięty brzuch. Ja na przykład miałam właśnie kiedyś taką obsesję płaskiego brzucha, to wręcz czasem aż pilnowałam się, żeby tak wiecznie być na takim zassanym, wciągniętym brzuchu. Puściłam brzuch, pozwoliłam sobie oddychać przeponowo. Czuję <laughs> pełnię w życiu dzięki temu, między innymi oczywiście, ale to jest slogan, którym chciałam się z wami podzielić. Tak się rozglądam, bo tutaj odgłosy Frycia wysyła <laughs> pozdrowienia od Frytki. Kochani, więc myślę sobie tak, niech z tego odcinka płynie właśnie taka mądrość, że oddychanie przeponą jest takim zdrowym oddechem. Jeszcze na koniec, słuchajcie, kilka takich informacji też mm, wartych zapamiętania. Przepona to jest taki silny mięsień, który wpływa też na nasze narządy wewnętrzne. Kiedy ona pracuje, ona się obniża i podnosi. Słuchajcie, ona wpływa tak masująco na nasze narządy wewnętrzne. sześćdziesiąt procent węzłów chłonnych znajduje się pod przeponą. I zobaczcie, chociaż limfa nie ma swojej pompy, tak przepona, wywierając te właśnie naciski, stymuluje przepływ limfy w naszym organizmie, poprzez to właśnie węzły chłonne, uciskając na nie, ale też na nasze mięśnie głębokie, mięśnie dna miednicy między innymi. I podzielę się swoim osobistym doświadczeniem. Słuchajcie, jak ja robię trening Butejki, to ja czuję perystaltykę jelit. Ja czuję po prostu potrzebę pójścia do łazienki. Więc jest to rzecz ludzka, też może dla kogoś będzie to ciekawe, że właśnie oddechem, pracą przeponą też stymulujemy właśnie pracę jelit. No i to pomaga nam również w tym aspekcie Oczyścić się. To jest detoks. Takie świadome oddychanie, właśnie oddychanie metodą Butejki, to jest piękny detoks. Taki komórkowy. <laughs> Dotleniamy się, pozbywamy się toksyn i poprawia mi to trawienie. Więc to jest moje spostrzeżenie, tym się z Wami dzielę. Może będzie to dla Was cenna też wskazówka do tego, dlaczego warto przyjrzeć się tej metodzie. Kochani, no więcej informacji opowiadam na kursie, bo nie chcę tutaj nas zagadywać teorią. Chciałabym w kilku punktach za każdym razem powiedzieć o istotnych rzeczach, które w zasadzie przykuły moją uwagę. No ja lubię wiedzieć, po co robię pewne rzeczy, dlatego zgłębiam tą wiedzę, dzielę się z Wami tym wszystkim i im więcej wiem na temat właśnie tych aspektów oddychania, bo już poznaliśmy w pierwszym odcinku właśnie ten aspekt biochemiczny, później psychofizjologię oddechu Wam omówiłam. Dzisiaj spotkaliśmy się z biomechaniką, czyli właśnie tą, tym głębokim oddechem przeponowym. I to są te trzy ważne aspekty i tam jest po prostu, słuchajcie, no, ogrom wiedzy, którą możemy przeczytać w książkach, dowiedzieć się na kursie. Ja uważam, że im więcej wiemy, tym mamy lepszą motywację do tego, żeby rozwijać się w danym kierunku, tak? Bo wiemy, po co to robimy i widzimy zasadność tego oddechu przez nos. I pamiętajmy, przez nos, przez nos, wdech i wydech, lekki, spokojny, głęboki. No to mam nadzieję, że w tym trzecim odcinku już tak zebrałam w całość najważniejsze informacje. Oczywiście będę się z Wami łączyła, jeszcze dzieliła kolejnymi spostrzeżeniami. No i zapraszam na um, cztery spotkania podczas kursu zdrowego oddychania metodą Butejki. Kolejna edycja, już trzecia edycja rozpocznie się piętnastego kwietnia po świętach w sobotę. Od razu po treningu Yin Yogi zapraszam Was serdecznie właśnie na takie godzinne spotkanie. Jeżeli macie ochotę dołączyć do grupy, no to czekam na Wasze zgłoszenia. Uściski, miejcie się najlepiej na świecie, oddychajcie zdrowo przez nos. Do zobaczenia. Pa, pa!